Witam moi drodzy w dzisiejszym odcinku. Spędzimy całą noc na cmentarzu. Mówię my, bo jestem tu ja i mój kamerzysta. I słyszeliśmy ogólnie, że u nas w mieście na cmentarzu grasuje sekta i chcemy to sprawdzić, czy jest to prawda, czy nie.
Siema.
Słyszałeś to?
Co to było?
Słyszałeś to?
Słyszałeś to? Jakby coś się tukło.
Kurwa. Ale nie widać.
Kuba, co to? Żartuję.
Kurwa, nie rób tak! Jesteś głupi?
<laughs>
Serio, nie rób tak, stary. Ej, ale ten... Wiesz co ci powiem?
No. Co to?
U.
Co to było?
Ptak. Chyba. O chłopie, patrz na moje serce, dotknij.
Oś.
Ja pier... Dobra, to ptak. Dobra, to ptak, luz. My mamy sektę znaleźć, chłopie. My się zesramy, jak zobaczymy.
Ja już jestem obsrany.
Jak my zobaczymy jakąś sektę albo kogoś, jak tu się rusza, stary, to my się tak zesramy.
Ja wszędzie słyszę jakieś kroki, jestem tak poschizowany.
Bo my idziemy, nie? Więc ktoś nas może obserwować, a my cały czas gadamy, stary. I może to być tak, że jest tu bez kitu jakaś sekta i to ona nas obserwuje i my nawet o tym nie wiemy. Oni mogą się czaić i chodzić za nami, stary. Ktoś tam gada. Tam się coś rusza. Tam coś jest. Weź wyłącz latarkę. Mordy. Mordy, nagrywamy chwilę bez światła, bo słyszymy tam dźwięki i słyszymy, że ktoś tam jest i nie chcemy spłoszyć ich, ani nie chcemy się wydać, że tu jesteśmy, dlatego wyłączyliśmy latarkę.
Ja chcę w drugą stronę.
Ale chłopie, przyszliśmy tu nagrać przestępców, to musimy ich nagrać.
Tak, ale nie, musi, nie musimy tak z bliska.
No to z daleka ich nagramy. Ja chcę chociaż zobaczyć, kto to jest. Rozumiesz?
A ja nie chcę. Słyszałeś to? Nie, nie.
Gdzie ty idziesz? Nie idź tam.
Ja nie chcę.
Chodź.
Proszę cię.
Je, ja cię obronię jak coś.
Ty. Mogliśmy wziąć gaz pieprzowy. Na lewo, na lewo, na lewo, na lewo.
Gdzie? Ptak był, stary.
To nie był ptak.
Ptak.
To ktoś szedł.
O chłopie, jakie to, jakie to jest strasznie. Widzowie, widzowie, ogólnie jesteśmy mega wystraszeni.
Za nami, za nami, za nami.
Nie, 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 to było cicho. Nie gadaj, nie zaczynaj. Wyłączam latarkę, wyłączam latarkę. Nie zaczynaj, stary, gadać. To nie było za nami. To było gdzieś tam, kurwa. Ale przecież i tak nas nie widać.
Ale nie wiem.
No dobra, to chuj.
Idziemy.
Idziemy.
Tak, tu, tu. Ogólnie słyszeliśmy właśnie gdzieś tu. Stąd dochodzą te głosy. Stąd dochodzą te głosy.
Kuba, ja nie chcę tam iść.
Daj spokój. Wyluzuj, stary.
Ale co jak tam ktoś będzie?
Ej, tu jest jakaś otwarta przestrzeń. Tak będzie. Bo tu szukamy sekty.
Ale nie, nie wiesz, czy ktoś tu jest, jestem tak obsrany już.
Kogo nie widzę.
Proszę, Kuba.
Ej, co to jest? Ej, co to jest? Co to jest? Co to jest? Halo, przepraszam. Przepraszam.
Kuba, uspokój, Kuba! Kuba! Nie, Kuba, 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 proszę! Kuba, nie, Kuba! Kuba, proszę! Kuba! Dał nie! Kuba, nie biegnij! Kuba!
Gdzie on jest?
Kuba! Proszę, pójdźmy stąd, proszę, pójdźmy stąd, Kuba, proszę, proszę, proszę.
Gdzie on jest? Cicho. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Proszę.
Gdzie on jest? Chodź, chodź.
Proszę.
Szybko, szybko.
Ja nie chcę go szukać.
Cicho bądź. Co on trzymał w rękach? Widziałeś to?
Nie wiem.
Co to jest? Co to jest? O chłopie, to jest znicz. O chłopie. Co to było?
Pod tym krzyżem.
Widziałeś, cicho, cicho. Ale ty widziałeś, że ten? Widziałeś to, że ja tam wybiegam, a on znikł gdzieś? Tak. Byłem przecież prawie za nim. A ja wybiegłem tam, a go nie ma.
Proszę, proszę, pójdźmy stąd.
Idziemy go? Nie! Bo to jest ta sekta.
To jest właśnie ta sekta, ale co jak on nam coś zrobi?
My mu zrobimy. Chodź go szukać. Wybiegliśmy tutaj na ten i go nie ma. On musi gdzieś tu być. Ej, gościu! Koniec zabawy, no. Chodź tu! Pokaż się!
Nie, nie chcę tu być już.
Ej! Gdzie jesteś? To niemożliwe, żeby on tak szybko uciekł, że go nie ten. Nie złapaliśmy. On musi gdzieś tu być.
Mi się w głowie kręci.
On musi gdzieś tu być. Ej, my ci nic nie zrobimy. Słyszysz? Chodź tu, my z tobą chcemy tylko porozmawiać. Nic złego nie robiłeś. Halo! Nic złego nie robiłeś, chcemy tylko z tobą porozmawiać.
Pójdźmy stąd, pójdźmy stąd. Może się dziać, pójdźmy stąd.
Czekaj, włączę światło w tym. Włączę światło w telefonie. Włącz ten, włącz w kamerze lampkę.
Ogólnie uciekł gdzieś w tamtą stronę, bo jak e, włączaliśmy lampę w kamerze, to słyszeliśmy kroki w tamtą stronę, jak ktoś biegnie. I idziemy go szukać, bo w sumie nawet nie wiem, czy to był on, czy ona. Ja nie widziałem w ogóle. Ja widziałem tylko postać i ja widziałem tą postać, jak klękaczała i miała tak znicz i uciekł. Ja nie wiem, czy to była kobieta, czy mężczyzna. Nie mam pojęcia, ale słyszałem kroki w tamtą stronę. Tam jest głąb cmentarza, więc idziemy go szukać. To, to było chore.
To było strasznie chore.
To było chore. To było nienormalne. Tam się ruszyło. Tam, daleko.
Serio? Serio?
Tam daleko, no. To jest on. To jest on.
Nie, nie idźmy tam.
No, to jest on. On jest tam.
Nie.
Dobra, weź cicho.
Co ty chcesz? Wyłączmy lampkę z kamery.
Dobra, masz rację. Idziemy w tamtą stronę, gdzie on był. Ogólnie nie możemy świecić, bo nie chcemy go spłoszyć. Mam nadzieję, że nie ucieknie z cmentarza i że uda nam się go złapać. Mam nadzieję też, że... Mam nadzieję też, że nie trafimy na jakąś sektę, gdzie będzie więcej i oni nas złapią. Ale tak coś będziemy uciekać. Słyszałeś to?
Co to było? Co to było?
Ptaki.
To nie były ptaki.
Były ptaki, ja się obsrałem. Ja pierdolę, jak się obsrałem. Ja się tak obsrałem tych ptaków.
Proszę, zawróćmy.
Ptaki z drzewa. Jezu, jak się obsrałem tych ptaków. Co to jest? Co to jest?
Nie, nie chodź stąd.
Chodź. Nie bój się, daj rękę. Nie bój się.
To jest nóż.
Ja pierdolę.
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nikogo nie ma, przecież mam latarkę. Wezmę ten nóż. Bo my nie mamy nic do obrony, wezmę ten nóż. Chodź tu! Chodź tu! Co, robisz żarty z nas? Jakiś psychol. I on po prostu, nie wiem, ten nóż to pewnie przypadek, pewnie ktoś sobie przy grobie zostawił i tyle. Ale, ale, ale ten. Ale on to po prostu mi się wydaje, że to jakiś psychol. Wątpię, żeby to on zostawił. Że on uciekał. Jakby to zrobił? Skąd by wiedział, że tu idziemy?
Nie wiem.
Chyba że jest cały czas gdzieś tu.
A co jak odpoczął? Co jak od kiedy wyszli?
Pokaż się, my ci nic nie zrobimy. Chcemy tylko rozmowy. Dobra, chodź tą ścieżką, pójdziemy po prostu w tamtą stronę. Dobra. Mi się wydaje, że w tamtą stronę możemy dojść do końca cmentarza gdzieś.
I wyjdziemy. I wyjdziemy.
Nie, nie wychodzimy, muszę go znaleźć. Ja nie wiem, o co chodzi, stary. Ja chciałbym go chociaż zobaczyć. Chociaż go zobaczyć z daleka na przykład. Jakbym go zobaczył z daleka czy coś, to Wtedy moglibyśmy wychodzić. Chcę zobaczyć, czy to była kobieta, czy mężczyzna, rozumiesz?
Co to jest?
Musimy postawić.
Nie chcę!
Chodź, on, to on musiał postawić, chodź. Chodź, bo nam ucieknie, chodź. To on musiał postawić, chodź.
Kuba, to jest chore.
To on musiał gdzieś, to on musiał gdzieś, gdzieś to musiał postawić.
Ale to jest już przesada.
Gościu, koniec żartów, mam już tego dość. Rozumiesz?
Kuba, to jest już przesada.
Mam już tego dość, gościu. Wyjdź, pokaż się, ma. Kurwa, no świeczkę.
Kuba, proszę cię, pójdziemy stąd.
Chodź, idziemy go szukać, chodź. Ja, ja chcę mu pomóc, nie wiem, co się dzieje, chcę mu pomóc. Chcę zobaczyć w ogóle, kto to jest, co się dzieje i chcę to zrozumieć.
Ale uspokój się.
Pokaż się i porozmawiajmy, powiedz, o co chodzi, my ci pomożemy. My nie chcemy cię skrzywdzić, my ci pomożemy. Gdzie on jest? Nie wiem, mi się wydaje, że gościu po prostu jaja sobie z nas robi, rozumiesz? Chodź w tamtą stronę.
Ale nie.
Mi się wydaje, że gościu...
Jaja to by robiło parę ludzi. Go, nikt nie byłby sam o trzeciej na cmentarzu.
No tak. Dobra, włączyłeś? Masz, masz. Ej, włączyliśmy mordy flesza. Znowu mnie razi, przepraszam was. I wydaje mi się, że w tamtą stronę słyszeliśmy go znowu, co nie? Masz, trzymaj ten nóż. Trzymaj go jak coś.
A, a będzie...
Ja mam pięści, ja sobie jakoś dam radę. Trzymaj go po prostu. Gdzieś tutaj coś słyszeliśmy, nie? To już jest koniec, mordo! Chodź się pokaż! Ja już mam dość tego.
Kuba, ogarnij się.
Chodź, porozmawiajmy, naprawdę, nic ci nie zrobimy.
Nie ma go.
Wyjdź! Wyjdź! On ma, on ma, on ma nóż!
A! Kurwa!
On ma nóż!
A!
On ma nóż! Uciekaj! On ma nóż! On ma nóż! Uciekaj!
Skręćmy, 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 skręćmy!
Chodź tu, chodź tu! Skręcaj tam! Skręcaj!
Gdzie tu jest wyjście? Wyłączam.
On, on, on miał nóż, widziałeś to, że on miał... Gdzie masz swój nóż?
Wypadł mi.
Ja pierdolę. Nie mamy teraz jak się obronić. Dobra, musimy stąd uciekać. To już jest za dużo. To już jest za dużo. Ej, on, on ma latarkę. Nagram go. Spróbuję go nagrać. Kurwa, nie wiem, czy mnie nie widział. Nie będę. Spróbuję go nagrać. Chowaj. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra, poszedł chyba dalej. Poszedł dalej. Dobra. Uciekamy w tą stronę. Chodź w tą stronę. Uciekamy, uciekamy. Po cichu, po cichu, po cichu, po cichu, po cichu. Poszedł. Poszedł w tamtą stronę. Widzicie go? Widzicie go? Widzisz go? Poszedł w tamtą stronę. Tam jest latarka. W tamtą, nie, on idzie w tamtą stronę. W tamtą idzie, zobacz. Nie widzisz? Oddala się. Oddala się, chodź w tą stronę po cichu.
Daj rękę.
On poszedł całkowicie w drugą stronę. My idziemy teraz w drugą. Musimy znaleźć główną alejkę i po prostu biegniemy do wyjścia. On poszedł całkiem w drugą stronę, ale nie możemy tracić czasu. Chodź szybciej. Chodź szybciej, bo nie możemy tracić czasu. Uciekaj! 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 Tam jest główna brama, chodź!
Ja.
Chodź! Proszę cię, no biegnij tylko!
Proszę, Kuba. Proszę, proszę.
Jezus!
O, nie mogę.
A nie, ona jest zamknięta!
Kuba, proszę. Ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść. Otwórz to, proszę. Otwórz to. Nie mam tego.